Rozmawiamy o tym na różnych spotkaniach wydawców. Są różne opinie oczywiście na ten temat. Niektórzy się bardzo boją. Boją się, że sztuczna inteligencja przejmie rynek wydawniczy. No nie wierzę w to, że mogłoby się tak stać. Natomiast ja widzę bardzo wiele miejsc, w których mogłaby pomóc. A najważniejszym chyba takim miejscem, takim problemem wydawców jest sam początek wydawania książki, to znaczy dobór tytułu. My dostajemy, ja teraz pracuję w wydawnictwie naukowym i dostaję sporo takich tytułów, propozycji wydawniczych na maila, które czasem czytam, czasem po prostu nie mam na to czasu. Ale kiedyś pracowałam w wydawnictwie mniejszym, natomiast wydającym ambitną literaturę regionalną i tam dostawałam, można powiedzieć, zatrzęsienie tych propozycji wydawniczych, to znaczy codziennie przynajmniej jeden, kilka maili z propozycją książki, były to całe manuskrypty bądź tylko charakterystyka publikacji, którą nam proponowano. I co tu dużo mówić, początkowo starałam się rozmawiać z tymi ludźmi, odpowiadać im na te maile. Może za dużo powiedziane, że czytać te książki, które do nas przychodzą, bo to mi zajęło bardzo dużo czasu, ale przynajmniej je przeglądać. Ale później w toku spraw no, nawet nie otwierałam tych maili, przyznam, z przykrością. Z przykrością dlatego, że zdarzyło mi się, wiem, i myślę, że każdemu wydawcy to się zdarzyło, na swoje usprawiedliwienie mówię, że pominęłam tytuł, który później odniósł wielki sukces medialny, bo nie wiedziałam wtedy, chyba nikt jeszcze nie wiedział, że wszystkie kobiety, ale pewnie też mężczyźni będą lubić literaturę toczącą się na prowincji, problemy mieszkańców przyjezdnych i tak dalej. I myślę, że tutaj mógłby być takie miejsce dla sztucznej inteligencji, gdyby ona pomogła nam wyselekcjonować te tytuły, to znaczy sprawdziła, czy dany tytuł pasuje do profilu wydawniczego, bo bardzo wielu autorów przysyła swoje książki po omacku, na oślep, wszędzie, gdzie znajdzie miejsce, maila, możliwość kontaktu z wydawcą. Ja ich rozumiem, bo taka jest kolej rzeczy. Natomiast my po prostu otwierając kolejnego maila z propozycją nie dla siebie, no jesteśmy sfrustrowani i po prostu następnego nie otwieramy i omijamy tytuł, który być może stałby się naszą perełką, naszym bestsellerem, naszą, nie wiem, flagową publikacją. I tutaj widzę miejsce bardzo szerokie, bardzo obszerne dla sztucznej inteligencji, która mogłaby wyselekcjonować te tytuły, skierować do odpowiedniego wydawnictwa i myślę, że usatysfakcjonowałoby wydawców i autorów takie rozwiązanie.